To wręcz nieprawdopodobne, ale tak naprawdę to niewiele wiemy o życiu Jana Kochanowskiego. Hej! Sławomir Koper, historyk, autor książek historycznych, specjalista od spraw, których na pewno nie znajdziecie w podręcznikach. Zapraszam na kolejny odcinek cyklu Koper na tropie, tym razem poświęcony osobie Jana Kochanowskiego. W związku z brakiem pewnych informacji badacze starali się wypełnić jego biografię własną inwencją, co przynosiło fatalne efekty. Czasami było to wręcz na poziomie książki Janiny Porazińskiej Kto mi dał skrzydła, którą tą lekturą niestety katowano mnie również w szkole podstawowej. Oddzielnym problemem były natomiast losy czaszki Jana Kochanowskiego. W 1791 roku kościół w Zwoleniu, gdzie poeta był pochowany, odwiedził bibliofil Tadeusz Czacki, otworzył trumnę i zabrał czaszkę. Przekazał ją następnie księżnej Izabeli Czartoryskiej i z czasem przez Paryż trafiła ona do Krakowa. Planowano nawet uroczyście pochować ją na Wawelu, w krypcie Wieszczów, obok Mickiewicza i Słowackiego. Z tym, że czaszką zajęli się specjaliści od medycyny sądowej i wtedy okazało się, że to była czaszka kobiety. Czyżby poeta był kobietą? Brzmi to jak cytat z Seksmisji, ale nie. Po prostu Czacki coś poplątał i przez pomyłkę zabrał czaszkę żony poety Doroty Podlodowskiej. I oczywiście z uroczystego pogrzebu nic nie wyszło. Nie wiemy też, jak naprawdę wygląda poeta, gdyż wszystkie wizerunki powstały długo po jego śmierci. Na tych wizerunkach wygląda zresztą bardzo groźnie. Wąsy, broda, spojrzenie a la Wernyhora. W rzeczywistości Kochanowski wcale nie był przez wiele lat takim sumieniem narodu, za jakiego się go uważa. Ożenił się dość późno, bo w wieku lat 45, a wcześniej wyszumiał się i w przenośni, i dosłownie. Wysoko cenił alkohol, sam nawet pisał: pijane moje rymy, bo i ja rad sam piję. Oddzielnym tematem były jego fraszki. Kochanowski pisał jeszcze w trakcie studiów i to właśnie on wprowadził tą formę literacką do naszej literatury. Temat jest o tyle ciekawszy, że wiele tych fraszek było poświęcone sprawom erotyki. Wprawdzie ich nie wydawano, ale krążyły w odpisach i były powszechnie znane.
Gdy po śmierci poety wydawano komplet fraszek, to 9 z nich w ogóle się nie ukazało, gdyż wydawca uznał je za nieprzyzwoite. Ale czy były takie nieprzyzwoite? Chociażby słynna fraszka do dziewki, gdzie Kochanowski, mając już trochę lat na karku, tłumaczy dziewczynie, że czosnek wprawdzie głowę miał białą, ale ogon zielony. Co więcej, im kot starszy, tym jego ogon twardszy. Co więcej, nawet dąb bez liści stoi, ale stoi prosto, gdyż korzeń ma zdrowy. A teraz prawdziwa bomba. Czy Urszulka z Trenów naprawdę istniała? Pytanie wydaje się może absurdalne, gdyż chodzi o najsłynniejsze dziecko polskiego renesansu, ale tak naprawdę to nie ma żadnego dowodu istnienia Urszulki. Jedynym dowodem jej życia są właśnie treny. A jak wiadomo, poezja to kiepskie źródło historyczne. Zastanawia też opis pierwszego wydawcy dzieł Kochanowskiego, Jana Januszowskiego, który określił treny jako utwór lekki. Raczej trudno w ten sposób określić poezję zrozpaczonego ojca po śmierci dziecka. No chyba że wydawca w ten sposób chciał użyć tego słowa, że oznaczałoby to, że przystępny. Ale jest to bardzo wątpliwe. Tym bardziej, że nie brakuje badaczy, którzy twierdzą, że treny wcale nie powstały przez kilka czy kilkanaście miesięcy, ale Kochanowski pisał je stopniowo już od 1570 roku, kiedy jeszcze Urszulki na świecie nie było. Wtedy wcale nie oznaczałyby krzyku rozpaczy ojca po stracie dziecka, a raczej rozrachunek poetycki z własną postawą życiową. Urszulka miała umrzeć w wieku 30 miesięcy podczas pobytu u rodziny w Świeciechowie koło Annopola. Kiedy kilka lat temu na miejscowym cmentarzu odkryto grób dziewczynki z tego okresu, a na szkielecie zachowały się korale, to zaczęto podnosić hipotezy, że być może jest to właśnie Urszulka. Biorąc pod uwagę jednak wysoką śmiertelność dzieci w tamtym okresie oraz to, że na tym cmentarzu pochowano wielu zmarłych, to zapewne można byłoby tam znaleźć kilkanaście potencjalnych Urszulek. Podsumowując, nie ma żadnego realnego dowodu, że Urszulka istniała, ale nie ma też żadnego realnego dowodu, że nie istniała. Wybór należy do czytelników. Więcej o Janie Kochanowskim znajdziecie w mojej książce Szokujące tajemnice autorów lektur szkolnych. A jeżeli się podobało, to lajkujcie i subskrybujcie. I pamiętajcie, nowy odcinek vloga zawsze we wtorek o 8:30. Hej!